Witam serdecznie na moim kanale. Jest to kanał gamersko-vlogerski, a więc jak nie lubisz tych obu rodzajów, to proszę wyjść i nie wchodzić i nie komentować tego, co robię, ponieważ i tak mam nudne życie. W ogóle nie mam co robić. Poza tym to jest dopiero wstęp. Będę nagrywać różne filmy, disy, piosenki, gry i może kiedyś pokażę twarz. Nie wiem. A jak ty, Paczolek, tak jak Patryka R, powiesz, kim jest, to w szkole, jak ciebie znajdę, to gonga. Po, polecam jego kanał, ale jak, jak mnie zdisuje, tak jak Patryka R, to proszę tego nie komentować. Bardzo. Dziękuję za oglądanie. Pa.